Witam wszystkich, tu Blog Odkrywcy. Jestem dzisiaj w Zabrzu, w Biskupicach. Chciałem Wam pokazać coś fajnego, to co mamy właśnie przed oczami, ale może gdzie jesteśmy? Jesteśmy, można powiedzieć, na terenie dawnego potężnego zakładu wydobywczo-metalurgicznego Borsigwerke, może z dość nieoczywistej strony, ale on pierwotnie, znaczy on w takim swoim szczycie składał się z huty, koksowni oraz kopalni. Obecnie działa tylko koksownia Jadwiga. Jadąc tutaj tą drogą do końca, dojdziemy do bramy głównej koksowni. Widać jeszcze kilka ciekawych budynków, a te hale, które są przed nami, nie wiem, czy nie były związane z hutą, która już dawno temu została zlikwidowana. Ale nie o samym zakładzie przemysłowym będziemy mówić, a o części tego potężnego kompleksu, czyli to, co mamy przed sobą. Pałac Borsiga. Borsiga, potężnej rodziny przemysłowej, do których należał właśnie Borsigwerk, osiedle Borsiga, zabytkowe na Biskupicach. I cóż Wam mogę powiedzieć, jest to cały zespół pałacowo-parkowy, można powiedzieć. Już w latach 50. XIX wieku został tutaj wzniesiony kompleks zabudowań, określanych jako zespół pałacowy lub nawet zamkowy. W jego skład wchodziło kilka budynków mieszkalnych i pomieszczenia biurowe, które dość w swobodnym układzie zostały zakomponowane w otoczeniu zieleni. Główną budowlą kompleksu jest Pałac Borsiga właśnie, wzniesiony w 1855 roku. Tak więc ogólnie w Zabrzu też mamy pałace. Może trochę nieoczywiste, tak jak ten, ale naprawdę godny jest uwagi. Piękny, wspaniały budynek z wieżą zegarową, imponującą, która może się podobać. Ogólnie pałac pierwotnie prezentował styl historyzmu z dominującymi elementami neoklasycystycznymi. Natomiast był przebudowany z końcem XIX wieku oraz w latach międzywojennych, co sprawiło, że jego bryła oraz cechy stylowe uległy zmianom. Charakterystyczna jest posiadająca plan kwadratu właśnie wieża zegarowa z gzymsem. Teraz tak, jeśli chodzi o sam park, to zachowało się kilka ciekawych gatunków platanów, znaczy kilka gatunków drzew i najokazalsze z nich oczywiście wspaniałe platany.
To więc na spokojnie możemy się przyjrzeć. Ogólnie obecnie znajduje się tu, znaczy jest tutaj działalność. Zaraz Wam pokażę dokładnie jaka, żeby nie pomylić nazwy. Więc teraz mamy troszkę spokoju, nic się nie dzieje. Możemy sobie na spokojnie właśnie zobaczyć ten jeden z ciekawszych zabytków zabrzańskich, o których mało kto wie, bo mało kto naprawdę słyszał o tym pałacu Borsiga, o tym całym kompleksie właśnie pałacowo-parkowym. I tak go będę nazywać, mimo że został wzniesiony na potrzeby tego potężnego koncernu przemysłowego. Ale jednak wygląda jak pałac, tak jest nazywany i tak go będziemy nazywać. Centrum Czystych Technologii Węglowych, Instytut Technologii Paliw i Energii. No i dotarliśmy do bramy głównej właśnie tego kompleksu. Jak widać, jest tutaj jakieś założenie parkowe. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to okazały platan. I właśnie Instytut Technologii Paliw i Energii, to co już było wcześniej. Tak więc to tutaj ma swoją siedzibę, ta instytucja. Można powiedzieć, taki wewnętrzny dziedziniec tego pałacu. Jak już było można zobaczyć, to nie jest jedyny budynek na tym terenie. Są jeszcze kilka ciekawych, mianowicie budynek mieszkalny pracowników naukowych, huty z drugiej połowy XIX wieku, budynek radcy prawnego z przełomu XIX-XX wieku oraz budynek, który mamy przed sobą. To była siedziba dyrektora huty.
Tak, to jest willa numer, przepraszam, zamkowa numer 8. Powstała w okolicach 1913 roku w stylu modernizmu. Była przeznaczona dla dyrektora generalnego huty. Tu budynek właśnie mieszkalny, o którym wspomniałem, oraz na końcu willa radcy prawnego. Jak widać, ciekawego drzewostanu jest tu więcej. No tych platanów też było więcej, ale przetrwało to, co... I tak dobrze, że właśnie coś przetrwało, bo pokazuje, że coś jeszcze z tego dawnego założenia parkowego przetrwało. No to mamy tą willę, jak wspomniałem, dyrektora huty. Jeszcze są bardzo ciekawe drzwi wejściowe. Piękna pamiątka. No i nie da się wejść. Tam był jeszcze na korytarzu ciekawy witraż, z tego co pamiętam. Ale tego już dzisiaj nie zobaczymy. A ten budynek, który pokazuję, jak już wspomniałem, budynek mieszkalny przeznaczony dla pracowników naukowych huty numer 3 Zamkowa, wybudowany w drugiej połowie XIX wieku w stylu historyzmu z elementami neorenesansu. A co do willi radcy prawnego z początku XX wieku w stylu modernizmu. To więc rzucimy jeszcze okiem na ten kompleks. Tu jeszcze mamy więcej tych platanów. Naprawdę ładnie to wszystko wygląda. Tak więc jeżeli nie słyszeliście nigdy o tym miejscu, to jak najbardziej polecam. Kompleks pałacowo-parkowy właśnie z pałacem Borsiga.
Jeszcze taki rzut oka na to założenie parkowe. No tu już ze starych drzew nie widać, żeby coś było. No i możemy iść dalej. Zerknę jeszcze na tą willę radcy prawnego. Jak widać, Zamkowa 5. Też dość ciekawy budynek. Właśnie tak wspomniałem, jeśli chodzi o zabudowę mieszkalną dla pracowników tego koncernu, to jak najbardziej polecam jeszcze osiedle Borsiga, oczywiście w Biskupicach. Zabytkowa zabudowa, jedno z najsłynniejszych osiedli robotniczych, które również warto zobaczyć. Cały czas budynek administrowany przez zakłady koksownicze. A tam, gdybyśmy szli dalej prosto, to dojdziemy do torowisk oraz do słynnego mostu Wojciech. Tak więc będziecie w Zabrzu, w Biskupicach, w tych rejonach interesują Was ciekawe obiekty, zabytki, a szczególnie te związane z przemysłem, no to polecam Wam to miejsce. Naprawdę warto zobaczyć i szczególnie rzucić okiem na ten pałac Borsiga. Ale właśnie nie tylko cały ten kompleks. To jest fajna ciekawostka.
No doszliśmy do takiego krańca, są jeszcze chlewiki. I tam idąc prosto też dojdziemy do gdzieś tam terenu koksowni. Tam w tym lesie jeszcze są ruiny jakiegoś jednego budynku, a w zasadzie fundamenty, ale w ogóle nie mam informacji, z czego ten budynek mógł być. Tak czy inaczej skupiamy się tu na tym kompleksie pałacowym. Jeszcze raz ta willa radcy prawnego, budynek mieszkalny. Ale jak widać, zostały jeszcze dwa solidne filary ceglane, pewnie bramy. Więc możliwe, że stąd też się dało przejść czy przejechać. Gdzieś tam dalej w tamtą stronę. Tu też piękny rząd platanów. No trochę ich zostało na tym kompleksie, jak można było zobaczyć. Co najmniej 10, może kilkanaście. No, obeszliśmy cały kompleks dookoła. Możemy pomalutku wracać. Tak więc pamiętajcie, zespół pałacowy Borsiga. Wszystko z mojej strony. Na razie, cześć.